Zapraszam Cię na Kurs Cudów, lekcja 5. Nigdy nie denerwuję się z powodu, o którym myślę. Idea ta, podobnie jak poprzednia, może zostać użyta w stosunku do każdej osoby, sytuacji lub wydarzenia, które, jak myślisz, są przyczyną Twojego bólu. Zastosuj ją do czegokolwiek, co w Twym przekonaniu jest konkretną przyczyną Twojego zdenerwowania. Posługując się w opisie doznawanego uczucia takimi określeniami, jakie wydadzą Ci się trafne. Zdenerwowanie to może wydawać się lękiem, zmartwieniem, depresją, niepokojem, gniewem, nienawiścią, zazdrością lub dowolną liczbą form, z których wszystkie będą postrzegane jako różne. Nie jest to prawda. Dopóki nie nauczysz się jednak, że forma nie jest istotna, każda będzie odpowiednim obiektem dla dzisiejszych ćwiczeń. Stosowanie tej samej idei do każdej z osobna jest pierwszym krokiem do ostatecznego rozpoznania, że wszystkie są takie same. Gdy będziesz posługiwał się ideą na dzisiaj w odniesieniu do konkretnej, postrzeganej przyczyny zdenerwowania w dowolnej formie, użyj zarówno nazwy formy, w jakiej widzisz to zdenerwowanie, jak i przyczyny, którą mu przypisujesz. Na przykład, nie gniewam się na z powodu, o którym myślę. Nie boję się z powodu, o którym myślę. Tak jednak jak poprzednio, nie powinno to zastąpić okresów ćwiczeń, w których najpierw będziesz przeszukiwał swój umysł pod kątem źródeł zdenerwowania, w które wierzysz, i form zdenerwowania, które według Ciebie są ich następstwem. Podczas tych ćwiczeń, częściej niż w wypadku poprzednich, możesz stwierdzić, że masz trudności z nieczynieniem rozróżnień i z unikaniem nadawania większej wagi jednym obiektom niż innym. Poprzedzenie ćwiczeń następującym stwierdzeniem może okazać się pomocne. Nie ma małych zdenerwowań. Wszystkie w równej mierze zakłócają pokój mego umysłu. Następnie zbadaj swój umysł pod kątem tego, co cię trapi. Niezależnie od tego, czy myślisz, że czyni to w dużym lub że czyni to w małym stopniu. Możesz również stwierdzić, że będziesz mniej chętnie stosował dzisiejszą ideę w odniesieniu do pewnych postrzeganych źródeł zdenerwowania niż do innych. Jeżeli to wystąpi, pomyśl najpierw o tym. Nie mogę zachować tej formy zdenerwowania i pozwolić odejść innym. Dla celów tych ćwiczeń będę je zatem wszystkie traktował jako takie same.
Potem przeszukuj swój umysł przez nie więcej niż minutę i postaraj się zidentyfikować szereg różnych form zdenerwowania, które Cię niepokoją, niezależnie od względnej ważności, jaką możesz im nadawać. Zastosuj ideę na dzisiaj do każdej z nich, posługując się nazwą zarówno źródła zdenerwowania, takim jak go postrzegasz, jak i uczucia, takim jak go doświadczasz. Oto dalsze przykłady. Nie martwię się o z powodu, o którym myślę. To nie jest źródłem mojej depresji z powodu, o którym myślę. 3 lub 4 razy w ciągu dnia wystarczy. Dziękuję.